W tym roku mieliśmy do czynienia już z kilkoma podwyżkami Polskiego Górnictwa Naftowego i Gazownictwa, więc największego koncernu sprzedającego gaz w Polsce. Wszystko wskazuje jednak na to, że już pod koniec roku czy na początku przyszłego roku tych podwyżek nie będzie albo będą ograniczone, ponieważ parlament przyjął właśnie ustawę, która umożliwia rozłożenie w czasie spodziewanych przez PGNiG podwyżek. Będzie koncern mógł je rozłożyć na lata 2023-2025. W ustawie i w uzasadnieniu nie wspomniano jednak, że od 1 stycznia 2024 roku teoretycznie nie powinniśmy mieć już w Polsce zatwierdzania taryf przez Urząd Regulacji Energetyki, więc możliwe, że PGNiG nie będzie w stanie już wnioskować o wyższe taryfy rekompensujące dzisiejsze powstrzymanie się od podwyżek, co może kosztować spółkę bardzo dużo, chyba że nie zdąży jej urosnąć jeszcze konkurencja i po prostu już na wolnym rynku przeniesie te wyższe koszty gazu na odbiorców końcowych, na klientów. To się dopiero okaże w najbliższych 2-3 latach.